Edukacja jest bardzo ważnym czynnikiem wpływającym na dochody uzyskiwane przez ludzi w tak zwanym cyklu życia. Piszę na ten temat bardzo obszernie w swojej książce. Mianowicie dane statystyczne pokazują jednoznacznie, że w Polsce ludzie z wyższym wykształceniem mają dużo większe dochody, wyższe dochody niż ludzie bez wyższego wykształcenia. Wynagrodzenia wręcz są wyższe od średniej wyłącznie dla ludzi z wyższym wykształceniem. Oczywiście mówimy o wielkościach średnich. I wykształcenie, zwłaszcza studia, moim zdaniem pozwalają na umiejętności wyrobienia w ludziach tak zwanego abstrakcyjnego myślenia, czyli myślenia kreatywnego, myślenia, które prowadzi do innowacji, które w dłuższej perspektywie pozwala na poprawę życia, warunków, nie tylko swoich, ale i również całego społeczeństwa. I jeszcze warto dodać, że jeżeli ktoś wygra w totolotka duże pieniądze lub jakiś niewykształcony sportowiec, znaczy niewykształcony w sensie, że tym się nie musiał się kształcić, bo miał znakomite wyniki i zarabiał dużo pieniędzy. Jeżeli taka osoba kończy karierę swoją, to w większości przypadków, jak pokazują dane w Stanach Zjednoczonych, hokeiści zawodowi i koszykarze po 4-5 latach w 80% ich swojej masy bankrutują, bo oni nie mają, nie są na tyle wyedukowani, nie mają wiedzy, jak się zachowywać na rynku, co robić z dużymi pieniędzmi. I tutaj jest bardzo dobre porównanie znanego polskiego sportowca Wojciecha Fibaka, który zarobił, będąc tenisistą, 10 razy mniej niż Boris Becker. I Fibak jest w tej chwili zamożnym człowiekiem, bo umiejętnie inwestował swoje pieniądze i stał się właściwie guru dla wielu sportowców kończących swoją karierę. Natomiast Boris Becker zbankrutował i, jak wyczytałem, zaciągnął długi w wysokości 50 milionów funtów, bo w Londynie sąd ogłosił jego bankructwo. Więc tutaj również edukacja ma kolosalne znaczenie. Nawet jeżeli ktoś dzięki okolicznościom dojdzie do jakichś pieniędzy, to umiejętność właściwego gospodarowania, zachowania się na rynku. A w Polsce edukacja ekonomiczna, jak pokazują badania, jest na dosyć niskim poziomie. Zresztą w innych krajach jest podobnie, bo ludzie na przykład nie planują swoich wydatków. 40% ludzi w ogóle nie planuje wydatków, wydatki mają charakter spontaniczny. Więc w ten sposób rzeczywiście można każde pieniądze zmarnotrawić.